Mój telefon się... Ja dzwoniłem wczoraj, ale nie na ten...
Sławomir Zakrzewski rozmawia przez telefon z Maciejem Maciakiem.
Taka pana zareklamowałem.
A tutaj jest Reduta Zakrzewskiego i
A, rozumiem, dobra. Jasne, jasne.
pani
Dobrze, dobrze. Pan się trzyma.
Zaradnej.
Zapraszam.
trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Reduta naprzeciwko ambasady amerykańskiej. No to, to, to tak wygląda. Tutaj ludzie chodzą. Oczywiście jest to nie nasza wojna. Nie damy się wciągnąć do cudzej wojny. Nie pozwólmy, by dalsze, na dalsze rozkradanie ojczyzny. Pani Sawczenko, która zaginęła w, na terenie dobrej Ukrainy po aresztowaniu po sądach, które zrobił jej pan Zełenski. To jest Soros, Menens, wolni od Sorosa. Wojnie nie. Nie dla Ros-, nie dla wojny Ros z Rosją. To nie nasza wojna. Zełenski pod sąd. Uznajcie ludobójstwo narodu polskiego. No war. American soldiers go home. Czy amerykańscy żołnierze do domu, to są flagi. Między innymi amerykańska, iracka, irańska, białoruska, ale ta prawdziwa. No, Warszawa miejscem konfederacji, konferencji, przepraszam, pokojowej NATO, BRICS. To ładne hasło jest. Flaga Rosji. Przestańcie dostarczać broń Ukrainie. Ukraińskie ludobójstwo na, na, na polskim narodzie. Wołyń i Małopolska Wschodnia tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem, ale tak naprawdę to, to ludobójstwo było, trwało du-, dużo dłużej i dużo wcześniej i później się zakończyło. Także tak naprawdę to nie wiem, czy tam przypadkiem nie dwa miliony ludzi zginęło. Bo to nie tylko e, sam Wołyń, ale przecież e, całe Kresy. A także mordowali na terenie już Rzeczypospolitej Polskiej. Następnie wczoraj nas mordowali, dziś im, dziś im płacimy. Czyli to tak jakbyśmy im zapłacili za to, że nas mordowali. Niestety. Tutaj Ukropolin Stop. No i tutaj jest BlackRock, Vanguard, i, a, a to wszystko pacynki, które tutaj są, rządzą, <laughs> rządzą. Jako pośrednicy wypełniają rozkazy tych globalistów. To nie, nas, nie nasza to wojna. Braterstwo Słowian, Bractwo Słowian. Sankcje przeciwko narodowi syryjskiemu są rażącym naruszeniem, naruszeniem, przepraszam, najbardziej podstawowych praw człowieka i międzynarodowego prawa humanitarnego oraz zbrodnią przeciwko ludzkości. Syryjskie i polskie organizacje społeczne, społeczne i patriotyczne żądają wycofania z polityki nielegalnych sankcji. Klub Syryjski w Polsce, Pomoc dla Syrii, Stowarzyszenie Orient. Żądamy zniesienia nałożonych przez U S A i Unię Europejską i kraje Unii Europejskiej, w tym Polskę, jednostronnych restrykcji ekonomicznych nałożonych na naród syryjski i zakończenia niesprawiedliwej blokady. No i tutaj mamy Jego Ekscelencję, właściwie to popiersie, nie wiem, w brązie chyba, pana Ronalda Reagana. A tutaj są symboliczne zwłoki
A z tego, co pamiętam, taki
ludzi zamordowanych. No, pozostałości buty. Tak. No i tak, ludzie przychodzą, oglądają, patrzą się. No jak widać, niektórzy nawet nagrywają. Nie ma czegoś chyba takiego w całej Europie. Hmm. No kurwa, nie wiem co to było. Jeszcze raz, kurwa.
Ta jedna płytka jest tylko za... Do Trzaskowskiego jakby coś. Artur, chcesz kawy, herbaty?
Nie. Dzięki, nie. A, nagrywa się. No dobra, to to byłoby na tyle.